Siemaneczko! Z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać kapsuły Psi Patrol edycja sportowa. Kochani, jest to siódma seria kapsuł Psi Patrol i jest to, tak jak wspomniałam, edycja sportowa. Kapsuły dorwałam w Leclercu za 16,99. A przez edycję sportową to mam na myśli, że każda figurka, która jest w tych kapsułach, uprawia jakiś sport. Mamy tutaj przykładowo Chase'a grającego w koszykówkę. Kochani, w moim Leclercu zostało tego naprawdę niewiele, a mianowicie 6 sztuk i od razu wzięłam cały stęcik. A wy dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle w waszym Leclercu można dorwać te kapsuły, bo powiem wam szczerze, że bardzo ciężko jest je dostać. Bardzo szybko schodzą. Kochani, w takim razie nie ma co zwlekać, zabieram was na dół i przyjrzymy im się z bliska. Ale zanim to, koniecznie kliknij ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, by być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczyć wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Dobra, kochani, no to chodźcie na dół. Kochani, do rozpakowania mamy łącznie aż 6 kapsuł Psi Patrol z serii 7 i jest to seria sportowa. A więc, kochani, przyjrzyjmy się kapsule z bliska. Tak jak widzicie, na froncie mamy przedstawionych naszych bohaterów i są w wersji sportowej. Tutaj widzę, że chyba każdy psiak będzie uprawiał inny sport, ponieważ przykładowo Chase ma piłkę do koszykówki, a Marshall i Sky mają piłkę do piłki nożnej. Są oni oczywiście usytuowani na pięknym niebieskim tle oraz na boisku, a w tle widać ich wieżę. Mamy tutaj oczywiście informację, że jest to seria 7. W lewym górnym rogu mamy logo Nickelodeon, poniżej Psi Patrol. No i kochani, sprawdźmy, co znajduje się na wieczku. Tutaj oczywiście mamy przedstawione wszystkie figurki, które możemy zdobyć, czyli Chase zgadza się jak z etykietą, będzie grał w koszykówkę, Marshall oraz Sky w piłkę nożną, Rocky oraz Rubble mają frisbee, Zuma ma piłkę do koszykówki, Ryder piłkę do piłki nożnej, Everest do koszykówki oraz Tracker do piłki nożnej. I co jest ciekawe, powiem wam, że mamy w tej serii Zumę, ponieważ jak pamiętacie z poprzednich otwieranek, Zuma była totalnie pomijana albo była w formie bransoletki, jak w Kinder Niespodziankach. Więc no tutaj mamy progres, seria numer 7, jej się poszczęściła, ma swoją figurkę. Kochani, w takim razie nie ma co zwlekać, zabieramy się za rozpakowanie pierwszego kartonika. Okej, i w środku mamy po prostu saszetkę. Nie mamy żadnego albumiku, więc nasze łupy będziemy odznaczać na tym kartoniku. I sprawdźmy, co mamy w pierwszej saszetce. O, ja już widziałam, ja już wiem, co to jest. Kolor już się przebił przez saszetkę, a dokładnie przez tą dziurkę. I już wam pokazuję. Okej, i mamy tutaj Easy Open. No, bardzo, bardzo easy open. Chyba po prostu było to jakieś niefortunne pęknięcie. Mamy Zumę, tak jak myślałam. Przebiła mi się jej pomarańczowa opaska, ale ona jest piękna. Ja cię kręcę, no powiem wam, że naprawdę ta figurka jest mega dorobiona. Ma nawet sportowe buty. O, ja cię kręcę.
Ale super. I tutaj kotwicę ma w tym medaliku. Opaska z łapą. Nie no, wszystko jest naprawdę bardzo ładne, dorobione, dopieszczone. Po prostu każdy szczegół. Pięknie błyszczy się ta figurka. No mega. Wygląda naprawdę mega kolekcjonersko. Że dosłownie można ją postawić na standzik i jest bardzo reprezentatywna. Mega mi się podoba. Więc słuchajcie, chyba wywołaliśmy Zumę, ponieważ tak jak wspomniałam w poprzednich otwierankach się nie pojawiała, a jak już to była w formie bransoletki, a tutaj jest w formie figurki i od razu nam się trafiła, więc no mega super, mega się cieszę. Nasza Zuma leci na standzik, a my zabieramy się za rozpakowanie kapsuły numer 2. No powiem wam, że te dziurki trochę mogą zniszczyć nam zabawę, ponieważ przykładowo Zuma właśnie wyleciała przez tą dziurkę i zobaczyłam ją, więc trzeba ostrożnie wyciągać te saszetki. Dobra, kochani, tak ciężej. Będę po prostu te saszetki sobie nacinała. O! Ja cię kręcę, ale wylądował. I mamy Marshalla grającego w piłkę nożną. I słuchajcie, on chyba tutaj robi jakieś triki. Ewidentnie z tą piłką. No mega. Powiem wam, że ja cię kręcę. No te figurki są świetne. Naprawdę, mega reprezentatywne. Bardzo kolekcjonersko wyglądają. I w ogóle ten Marshall jest taki słodki. Zobaczcie na jego pyszczek. No mega słodki dalmatyńczyk. Kicior, lecimy dalej. I otwieramy kapsułę numer 3. Mam nadzieję, że wylosujemy Sky albo Everest. O, ją też bardzo lubię. Dobra, kochani, sprawdzamy, co tutaj będzie. I uwaga, już widzę, że jest to piłka do koszykówki, ale jaki to będzie psiak. O, mamy Chase'a! Ale się cieszę, słuchajcie, to jest taka podstawa. No bossu całej ekipy Chase, no musieliśmy go trafić. Słuchajcie, bez niego ta kolekcja nie byłaby pełna, więc mega się cieszę. I powiem wam, że te figurki są naprawdę takie dociążone, że nie są one takie puste w środku, tylko są one naprawdę solidne, takie porządne, że jak je się postawi, to one po prostu stoją i pięknie się prezentują, a nie jak na przykład plastikowe, które sfruną z powiewem wiatru. Więc naprawdę są bardzo porządne i dorobione, ładne. Słuchajcie, Chase leci do reszty ekipy, a my zabieramy się za rozpakowanie kolejnych kapsuł. Teraz by się przydała Sky lub Everest, no bo już mamy dwóch chłopaków i jedną Zumę, więc jeszcze jedna babeczka by się przydała. Okej, mamy to. Dobra, otwieramy. <gasps> Mamy znowu Chase'a! Kurczę, no nie, mamy powtórkę. Ale przynajmniej bardzo fajną postać. Ponieważ wiecie, powtóreczki lądują do najaktywniejszych osób, więc przynajmniej będę mogła się z wami podzielić moją kolekcją. Kochani, w takim razie Chase leci na stędzik, a my bierzemy się za kolejną kapsułę. Sorry, że przerywam, ale czy zostawiłeś łapkę? Jak tak, to oglądaj dalej. No dobra, ja już nie będę sobie wybierała postaci, po prostu proszę, aby to nie była powtórka. Okej, więc otwieramy.
I jest to Rubble! On po prostu łapie frisbee. No nieźle, fajny, ale taki słodziak. Jej, jaki on ma pocieszny pyszczek. Jejku, no mega. No mega, mega, mega. Jeszcze spójrzcie, jakie mają buciki. W ogóle nawet na tych swoich skafandrach, strojach mają też ala taką błyskawicę. Na bucikach są nawet zaznaczone sznurówki. Tu widać podeszwę, jak pęcherzyk w Air Maxach, więc no, powiem wam, że mega, mega przygotowane postacie. Super. Niezłe stylówki mają. Dobra, w takim razie nasz Rubble ląduje na standzik, a my bierzemy się za rozpakowanie już ostatniej kapsuły. Oby nie było powtórki. No nie, no nie, no nie. Słuchajcie. Ach. No i niechcący przez tą dziurę zobaczyłam już kolor postaci. Więc powiem wam, że no te dziurki trochę spoilerują, trochę za bardzo. No i niszczą nam niestety przyjemność całego otwierania. Dobra, kochani, ale mam nadzieję, że wy nie widzieliście, więc otwieramy. O, i mamy! O, nie, tego to się nie spodziewałam. Mamy Rydera! Ja cię kręcę! Myślałam, że jest to Rocky, ponieważ tylko ta trawka mi wystawała i jako, że zielony jest Rocky, to ja myślałam, że to jest Rocky, bo zupełnie się nie spodziewałam, że Ryder jest na zielonej trawce. On jest przedstawiany tutaj po prostu bez żadnej podstawki. A okazało się, że on jest na trawie umiejscowiony. Nie no, mega się cieszę. Słuchajcie, nie przypominam sobie, żeby w jakichkolwiek otwierankach, które my robiliśmy wspólnie, pojawiał się Ryder, więc raczej to jest pierwsza seria, w której on się pojawił i od razu go mamy. Tak samo jest w przypadku Zumy. No mega się cieszę, a tak by the way z całej kolekcji to uważam, że Ryder jest na maksa taką rare postacią, bardzo rzadką, no bo mamy 8 psiaków, a tylko jednego człowieka, więc no słuchajcie, na maksa ciężko jest go trafić. Ja cię kręcę i my go mamy! I jak wiecie, wszystkie nasze otwieranki są wyjątkowe i zawsze trafimy jakieś rzadkie postacie, wyjątkowe, specjalne edycje. No jak to w każdej naszej otwierance, więc no mega się cieszę. Okej, kochani, ale przyjrzyjmy mu się z bliska. Ma świetną opaskę czerwoną, na której jest odciśnięta łapka i zresztą każdy psiak ma taką opaskę. Opaska na dłoni, czerwony strój, czerwone buty też takie a la Air Maxy, ponieważ ma tutaj jakby zaznaczoną poduszkę powietrzną. No i oczywiście czerwona piłka. I mamy go oczywiście pokazanego w pozycji strzelającej, więc naprawdę mega. I słuchajcie, ta kolekcja to jakiś obłęd. A my zabierzmy się za podsumowanie naszych łupów. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy Zumę, Marshalla, Rubble, Chase'a razy 2 oraz Rydera. Kochani, tak oto prezentują się nasze łupy. Ja jestem z nich mega zadowolona, a w szczególności, że trafiliśmy Chase'a, Zumę i Rydera. Kochani, Zuma, której nie było w żadnych otwierankach, pojawiła się i od razu ją trafiliśmy. Chase, wiadomo. No a Ryder, jedyny człowiek w tej ekipie, więc chyba ultra rzadka postać. No i jak w każdych otwierankach mamy naprawdę rzadkie postacie, czyli właśnie ta trójeczka. A wy, kochani, jakiej postaci kibicowaliście, byśmy trafili w dzisiejszym odcinku oraz jaką postać najbardziej lubicie z Psiego Patrolu? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Tym samym bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Koniecznie zajrzyjcie na Instagrama, tam się bardzo dużo dzieje. Codziennie wpadają rolki bardzo tematyczne, więc jeżeli podobają wam się materiały na tym kanale, to również spodobają wam się na Instagramie. Ja również odwiedzam każde nowe konto, które mnie zaobserwuje, a u większości zostawiam coś po sobie. Kochani, do zobaczenia na Instagramie oraz w kolejnym odcinku. Piąteczka!